W większości przypadków, gdy po raz pierwszy słyszy się o reptilianach, a więc koncepcie gadziej rasy istniejącej równolegle z naszą, naturalną reakcją jest szok oraz spore wzburzenie. Prawie zawsze część ludzi stwierdza, że to oczywista niedorzeczność, ale pojawiają się i tacy, którzy zaczynają kopać głębiej. I to właśnie z tej części populacji rekrutują się zwolennicy teorii o gadzich istotach. Dzisiaj zadamy sobie pytanie, czy ich koncepcje to jedynie czcza gadanina, czy też może kryje się za nimi coś więcej. Widzowie tego kanału mogą zdawać sobie sprawę z tego, że pisma wedyjskie przedstawiają bardzo podobne istoty, zwane tam nagami. Te wężowe stworzenia o niezwykłej wiedzy są zdolne do zmiennokształtności i taką samą umiejętność przypisuje się reptilianom. Z kolei szamani Zulu wierzą, że światem rządzą Chitauri, a więc jaszczurze stworzenia, które niewoliły ich przodków. Kolebka cywilizacji, a więc starożytni Sumerowie, również pisali o potężnej grupie istot z nieba przedstawianej przez nich jako Anunnaki, których przedstawienia zdaniem wielu osób również przejawiają gadzie cechy. Nawet rdzenne plemiona Ameryki Środkowej czciły wężowego boga Quetzalcoatla, a chińskim cesarzom przypisywano pochodzenie z rodu smoków. Większość ludzi traktuje tę historię jako zwyczajną mitologię i tradycje kulturowe. Koncept istnienia gadziej rasy skrywającej się poza naszym wzrokiem znalazł jednak swoje zaskakujące rozwinięcie w badaniu z 1990 roku na Uniwersytecie Nowego Meksyku. Rząd federalny sfinansował tam badania nad dimetylotryptaminą, najpotężniejszym psychodelikiem na Ziemi. DMT, zwany również cząsteczką ducha, jest naturalnie występującą substancją chemiczną, którą można znaleźć zarówno w roślinach, jak i zwierzętach. Wspomniane badania prowadził Rick Strassman, lekarz medycyny i adiunkt psychologii. Eksperyment dotyczył 60 pacjentów, którym podano ponad 400 zastrzyków. Kandydaci wolontariusze przeszli rygorystyczny proces selekcji, a każdy z nich musiał zostać poddany pełnemu badaniu psychologicznemu, aby upewnić się, że jest zdrowy na umyśle i nie ma ukrytej choroby psychicznej, która mogła wpłynąć na wyniki badania. Analizy przeprowadzone w laboratorium i elektrokardiogramy potwierdziły również, że każda z badanych osób jest w optymalnym zdrowiu fizycznym. Wiek, płeć, pochodzenie etniczne, zawód i przekonania religijne były zróżnicowane. Aby wyeliminować wpływy zewnętrzne i zachować kontrolę środowiska, uczestnicy nie mieli ze sobą kontaktu ani jakichkolwiek szans na komunikację.
Sesje odbywały się w szpitalu klinicznym, a lek był im poddawany dożylnie przez personel medyczny. Przy czym dawki zmieniały się podczas każdej z sesji. Pielęgniarki ściśle monitorowały parametry życiowe pacjenta, w tym temperaturę, tętno i ciśnienie krwi. Po upływie 20 minut dr Strassman pytał pacjentów o ich odczucia i obserwacje. Respondentów zapytano, co czuli, słyszeli, smakowali, wąchali i obserwowali. Wkrótce pojawiło się zaskakujące odkrycie, ponieważ ponad połowa uczestników twierdziła, że spotkała niemal identyczne duchowe istoty. Uderzające podobieństwo było widoczne w relacjach większości uczestników eksperymentu. A gdy DMT zaczynało działać, pacjenci dostrzegali kolorowe kalejdoskopowe mandale i czuli, że otacza ich przytłaczający, wibrujący dźwięk. Był on stale wzmacniany, dopóki użytkownik nie wyleciał ze swojego ciała i znalazł się w innej sferze. Nagle trafiali do pokoju wypełnionego dziwacznym sprzętem, gdzie dostrzegali gadzie stworzenia. Istoty pojawiały się szybko, jakby czekając na przybycie ludzi. Niektórzy pacjenci opisywali również inne kreatury, takie jak olbrzymie modliszki, roboty androidy i szarych kosmitów. Reptilianie komunikowali się z nimi telepatycznie, wykonując różne testy i wywołując przerażenie wśród uczestników eksperymentu. A oto kilka stwierdzeń zebranych przez zespół śledczy na temat wpływu gadów na obserwatorów. Zgłaszane przez nich istoty wzbudzają silne poczucie strachu, są zimne i obojętne, niezwykle szybko myślące, skupione na pracach technicznych, realizujące własne cele oraz posiadające duże oczy, twardą skórę, błoniaste stopy i ostre pazury. Wolontariusze przedstawiający różne miejsca, środowiska i ścieżki duchowe dzielili się bardzo podobnymi świadectwami. Skąd też pojawił się wniosek, że DMT zmienia ludzki umysł i otwiera portal do innego postrzegania. Inni twierdzą z kolei, że aktywuje on wcześniej uśpione obszary mózgu, pozwalając ludziom przezwyciężyć ograniczenia ludzkiego organizmu. Podczas gdy brzmi to jak bzdury, fizycy przyznają, że ludzie dostrzegają zaledwie 0,005% widma światła widzialnego. Niewykluczone, że różne formy życia mogą istnieć poza naszymi pięcioma zmysłami. A być może DMT usuwa rolety z naszych oczu i ujawnia to, co tak naprawdę zawsze tam było. Oczywiście ewentualność jest taka, że jest to bardzo powszechny marazm, który z jakiejś przyczyny dotyka bardzo wielu użytkowników DMT. Jako ciekawostkę powiem wam, że badania nad tym związkiem są wciąż kontynuowane, a nawet w 2020 roku pojawiła się ich kolejna inkarnacja, która rozważała wykorzystanie DMT do leczenia ciężkiej depresji. Autorzy również natrafili tam na spotkania z dziwnymi istotami, wliczając w to humanoidalne jaszczury.